Chłopiec utknął na bagnach, ale inny chłopiec stojący na zewnątrz śmiał się i go wyśmiewał. Chłopiec uwięziony w bagnie był w środku wściekły, ale nie stracił odwagi i z wielkim trudem wydostał się sam. Gdy drugi chłopiec do niego podszedł, natychmiast popchnął go do bagna i zaczął głośno się śmiać. Ale ten drugi był bardzo słaby i nie potrafił się sam wydostać. Zaczął więc prosić przyjaciela o pomoc. Powoli połowa jego ciała zaczęła się zapadać. Widząc to, chłopiec postanowił mu pomóc, ale gdy tylko zrobił krok do przodu, jego własna noga zaczęła grzęznąć. Dlatego się cofnął. Podniósł kij i próbował mu go podać, ale odległość była zbyt duża. Położył się więc i rzucił kij w jego stronę. Ale chłopiec nie mógł go złapać. Obie jego ręce były już w bagnie, a ciało skierowane w przeciwną stronę. Po chwili chłopiec uciekł z tego miejsca. Uwięziony chłopiec zaczął krzyczeć i wołać go, ale on nie uciekł. Poszedł szukać pomocy. Był bardzo przerażony. Zasygnalizował do stojącej w pobliżu ciężarówki. Podszedł, ale nikogo w środku nie było. Krzyczał głośno, ale w pobliżu nie było żywej duszy. Pobiegł więc z powrotem do przyjaciela. Kiedy dotarł na miejsce, zobaczył, że przyjaciela już tam nie było. Całkowicie zniknął w bagnie. Na ten widok serce zaczęło mu bić szybciej. Zaczął ciężko oddychać. Był przerażony i ogarnął go ogromny żal. Pomyślał, dlaczego zrobiłem taki okrutny żart? W końcu chłopiec ruszył dalej. Dotarł do drogi, przy której zatrzymał się samochód. Kobieta go zobaczyła i zaproponowała podwózkę, ale był przygnębiony i nic nie odpowiedział. Kobieta otworzyła drzwi i poprosiła go, by wsiadł. Wsiadł do auta, ale wciąż myślał tylko o jednym. Dlaczego popchnąłem mojego przyjaciela? Kobieta zadawała mu wiele pytań, ale on cały czas myślał tylko o swoim przyjacielu. Z jego oczu popłynęły łzy. To była chwila, którą zapamięta do końca życia. Dlatego zawsze powinniśmy dobrze się zastanowić, zanim zrobimy sobie z kogoś żarty.